Witam serdecznie, Kudłaty Koniu z tej strony. Hmm, filmowa zajawka. Hmm, w pierwszej filmowej zajawce postanowiłem opowiedzieć o filmie, na którym ostatnio byłem w kinie z narzeczoną. Yy, był to Paranormal Activity cztery. O tyle był on oryginalny i nietypowy dla swojej takiej historii, w której no, widzieliśmy jak już duchy, widzieliśmy opętania, widzieliśmy różnorakie tematy. Były to zazwyczaj mało istotne duchy, które tam były złe, ludzie byli źli, później się tam coś im kurwa zatrzymali się w danym domu i tak dalej. Wchodzenie w inne osoby, robienie dziwnych rzeczy, wszystko nagrane kamerką, kamerką domową. No, fajny film, o ile jedynka była całkiem ciekawa. Niby na faktach. O tyle dwójka i trójka już no, były takim trochę pokazaniem, że to nie do końca kurwa jest prawda. No, chociaż, chociaż bardzo przesadzony film. Jeden, dwójka i trójka. Moim zdaniem zbyt przekombinowany, zbyt y, jakiś taki. No i tutaj wkracza czwórka, czwórka. Czy film polecam? No polecam, dałbym mu nawet, powiem, taką mocniejszą ósemkę, ze względu na nawiązania troszeczkę inne, troszeczkę inne rozwiązanie tematu. Jeszcze go oglądałem w trzy D, trzy D efekty naprawdę robią wrażenie, miażdżą. O ile na początku myślałem, że te okulary rozdawane są tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć najnowszego trailera Star Warsów, no po jakichś pięciu, dziesięciu minutach, no całkiem, całkiem normalnie nieźle się zaczęło kręcić. Kurwa. Pierwsze pięć dziesięć minut jest bez efektów trzy D, więc jak ktoś yy, nie wierzy w to, co widzi tam na początku i już jest zrezygnowany, no to yy, uprzedzam, efekty trzy D są. Yy, bardzo często się powtarzają, bardzo często później wbijają się w naszą podświadomość i są one intensywne, są one intensywne. Yy, historia. Historia nie jest o zwykłym duchu. Można powiedzieć, że to jest już historia, czy o jakimś tam, czy jakimś tam yy, yy, demonie. Nie, nie, nie. Historia nawiązuje do Antychrysta, do szatana. Mm. Narodziny szatana, sześć sześć sześć, te sprawy. Więc jest tutaj takie trochę przykombinowanie w trochę innym kierunku. Mm. Zdziwiło mnie tylko jedno, sama końcówka w gruncie rzeczy, ale nie będę od razu o końcówce mówił. No mamy rodzinę, yy, rodzinę. Żona, mąż, córka, yy, brat męża, yy, jakaś tam yy, przyjaciółka, no nie wiadomo kto kogo tak w gruncie rzeczy, no bo taka blondynka przychodzi i tam kurwa im yy, różne te odprawia medytacje, feng shui i tak dalej, żeby oczyścić dom. No i potem pojawia się ksiądz.
Tutaj troszeczkę, kurwa, no końcówka mnie rozpierdoliła, no bo o ile do jednego demona yy, czy do ducha potrzeba przynajmniej dwóch egzorcystów, a tutaj nie mówimy o egzorcyzmie, jako egzorcyzmie, bo takowegoż nie było, było bardziej przekształcenie tego w motyw zabicia demona, no nie wiem, nie wiem, jakaś tam kurwa zrobiono jakiś pentagram i tak dalej. Naprawdę jeden ksiądz, kurwa, z dziesięciu, kurwa, egzorcystów, jedenastu, no nie wiem, czy by dało, kurwa, radę. Tam, dajmy na to, zwykli ludzie to, kurwa, w ogóle to nie, nie ogarniają, o co w tym chodzi. Ale jeden ksiądz. No i no, jak się możecie domyślić, zakończenie jest jakie jest. Jak w każdym Paranormal Activity, tu nie będzie zaskoczenia niestety. Niestety. Ale no, film całkiem, całkiem znośny. Jeżeli chcecie na coś pójść do kina, akurat ten film polecam, polecam. Efekty naprawdę miażdżą. Muzyka całkiem nieźle skomponowana, wkomponowana w to wszystko. Dźwięki no, są straszne czasami. Czasami film potrafi rozśmieszyć, a czasami jednak, kurwa, ostro dać po dupie. Film polecam. osiem na dziesięć. Nie będę przesadzał. Tam plusów nie będę też dawał, bo rewelacji jako takiej nie było. No ale film, film całkiem niezły. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Chcecie kolejnych filmów, recenzje, opowiastki o jakichś tam innych demonach czy horrorach kategorii B, C i tak dalej. Ja w takim razie was zapraszam. No tylko tak. Kurwa, subskrybować. I życzę miłego dnia i oglądania. Na razie.